Jeżeli oglądacie Topową Dychę, to wiecie, że temat Korei Północnej od zawsze mnie interesował. Totalitarne państwo w pełni kontrolujące życie swoich obywateli przypomina raczej relikt zeszłej epoki. Jednak istnieje, a mieszkańcy żyją w niemal całkowitej izolacji. Możemy ją poznać jedynie poprzez opowieści uciekinierów i pomiędzy kłamstwami oficjalnej propagandy. Jasne, są tam oficjalne wycieczki, jednak nie liczcie na to, że będziecie tam mogli chodzić swobodnie. W maju tego roku miałem okazję odwiedzić Koreę Południową i bardzo zależało mi na tym, żeby zobaczyć tak zwane DMZ, koreańską strefę zdemilitaryzowaną. To teren oddzielający granicę pomiędzy północą i południem, szeroki na 4 km i długi na 236. Jej celem jest ograniczenie kontaktu obu krajów oraz zapobieganie ewentualnym incydentom czy prowokacjom. Chciałem odwiedzić to miejsce głównie ze względów historycznych. Miałem nadzieję, że będę mógł dowiedzieć się czegoś ciekawego na temat historii obu Korei i spodziewałem się, że będzie to poważny wyjazd przypominający odwiedzanie miejsc z pamięci II wojny światowej. Nie spodziewałem się tego, jak bardzo się myliłem. Zacznijmy od początku. Wycieczkę zamówiliśmy w hotelu, a wstępne recenzje były ok. Przyjechał po nas 9-osobowy busik i ruszyliśmy w trasę. W takim gronie wyjazd byłby całkiem kameralny. Niestety okazało się, że wszystkie firmy zwożą turystów pod duże, państwowe autokary, w których zostajecie wymieszani z innymi ludźmi. Nie jestem pewien, czy jest możliwość wyjazdu w mniejszej grupie, ale większość organizatorów działa właśnie w ten sposób. W trakcie drogi z Seulu dostaliśmy tylko krótkie wprowadzenie na temat tego, jaki będzie plan wyjazdu. Następnie pozostawiono nas samych sobie. Pierwszym punktem wyjazdu był Imjingak, ostatnia wioska południa przed strefą zdemilitaryzowaną. Na zdjęciach zobaczycie głównie kolorowe wstążeczki zawieszone na ogrodzeniu z drutu kolczastego. Są na nich wypisane modlitwy o zjednoczenie obu Korei. Jest to wzruszające, jednak zostało otoczone przez centrum rozrywki z kawiarniami i sklepikami. To pierwszy przystanek, który może nas nastawić, jak abstrakcyjny będzie to wyjazd. Bo tak jak znajdziemy w tym miejscu na przykład pociąg pamiętający wojnę koreańską, tak obok jest sklepik z pamiątkami, gdzie można kupić na przykład czekoladki z DMZ, czy brelok w kształcie karabinu lub koszulkę, która upamiętni nasz wyjazd. Dodajmy do tego kilkaset osób z selfie stickami i serio wesołe miasteczko stojące obok. Myślę, że wiecie już, o czym mówię. Nie liczcie na jakąkolwiek zadumę czy lekcję na temat wojny. Tak jak wspominałem, to ostatni punkt przed samą strefą. Żeby przejechać dalej, należy przejść kontrolę paszportów. W tym momencie pomyślałem, że teraz będzie poważnie, w końcu jesteśmy już w samej strefie. Naszym pierwszym przystankiem było obserwatorium Dora. Miejsce, z którego przez lunetę można obserwować Koreę Północną. I tutaj niespodzianka, przed wejściem stał duży, tekturowy żołnierz, z którym można było sobie zrobić zdjęcie. Co do samego widoku, nie liczcie na to, że wiele zobaczycie, jednak fajne jest to, że w jednej z sal leci film, który tłumaczy, co za budynki widać na horyzoncie.
Kolejny na liście atrakcji był tunel, który Koreańczycy z północy budowali w zabójczych warunkach aż 73 metry pod ziemią, żeby móc przeszmuglować żołnierzy pod strefą zdemilitaryzowaną. Gdy dojechaliśmy na miejsce, przywitali nas kolejni żołnierze z tektury i koledzy z oddziału Hello Kitty. Była też niezwykle długa kolejka i tutaj ciekawostka, wejście do tunelu znajduje się obok sklepu z pamiątkami. Po niezwykle krótkim przedstawieniu historii tunelu należy zdjąć plecaki, założyć kaski i zejść na dół. I tak schodzicie te 73 metry w dół, żeby dojść do tunelu, przez który musicie iść zgięci w pas. Po kilkudziesięciu metrach robi się korek i już do końca tunelu przemieszczacie się powolnym krokiem, bez możliwości wyprostowania pleców. Dodajmy do tego, że z powodu wilgoci i ilości osób wszyscy są totalnie spoceni. Czy warto? Większość z nas liczyła, że na końcu tunelu czeka jakaś ekspozycja czy wystawa, jednak po 30 minutach przywitały nas po prostu zamknięte drzwi i trzeba wracać kolejne 30 minut, a potem wspinać się aż 73 metry pod górę. Na szczęście na górze możecie kupić kolejne pamiątki, na przykład figurkę w klimacie G.I. Joe lub fragment drutu kolczastego, ale przynajmniej na oficjalnej licencji. Jeśli nie mieliście ciuchów na przebranie, to może jednak lepiej kupić ten pamiątkowy t-shirt. Oczywiście, że przewodnik czekał na nas na górze. Ostatnim punktem, który mieliśmy zobaczyć w DMZ, była nowoczesna stacja kolejowa Dorasan Station, która czeka na otwarcie granic między północą i południem. Jeśli kiedyś nastanie pokój, to właśnie z tego miejsca będzie można w wygodny sposób przekroczyć granicę. Stacja ta była nawet sprawna w trakcie wizyty Kim Jong-una. Dziś jest jednak to miejsce, gdzie można zakupić ostatnie pamiątki, na przykład piłeczkę ping-pongową z logiem DMZ. Można także strzelić sobie zdjęcie przy peronie w stronę Pjongjangu. Może właśnie taki wydźwięk ma mieć DMZ, nie związany z wojną, tylko nadzieją na zjednoczenie, albo pozostaje kolejnym miejscem do pokazania na Insta. Tylko niektóre wycieczki mają okazję odwiedzić panmunjom, widok, który możecie kojarzyć z filmów dokumentalnych. Nas to minęło, jednak zakładam, że ten element wycieczki wygląda tak samo jak pozostałe miejsca. Jednak atrakcją, która nie może być pominięta i z niewiadomych przyczyn jest elementem każdego wyjazdu, jest Muzeum Żeńszenia. Wisienka na torcie, która pokazuje, jak działa propaganda, bowiem na wstępie usłyszeliśmy, dlaczego żeńszeń koreański bije na głowę gatunki z innych stron świata. My już mieliśmy dość, więc po wysłuchaniu monologu na wstępie stwierdziliśmy, że poczekamy przed wejściem. Oczywiście wizytę wieńczyły odwiedziny sklepiku. Po powrocie do centrum Seulu zdecydowaliśmy się pójść do Muzeum Historii Współczesnej, które szczerze Wam polecam. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś na temat historii Korei, to jest to miejsce obowiązkowe. Mój znajomy Koreańczyk powiedział, że DMZ is no fun, mówiąc o tym, że nie jest to miejsce, do którego powinno się podchodzić z jakimś luzem czy dystansem. Warto jednak odwiedzić Koreę Południową. To kraj, który potrafi zaskoczyć, oferuje piękne widoki, bogatą kulturę i świetne jedzenie. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć więcej tego typu odcinków na kanale, w których opowiadam różne historie z moich podróży. Poza tym nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, a my widzimy się w kolejną środę. Cześć!